Polityka partyjna jest strasznie plemiennym zajęciem. Strasznie, powiedziałbym, darwinistycznym konceptem. Najsilniejszy wygrywa. Ile zniesiesz do swojej jaskini, tyle będziesz miał, a reszta niech umiera. Tak? No, słuchajcie, to jest dwudziesty pierwszy wiek. Tak? To nadal mamy się w takie rzeczy bawić? Przyjaciel czy nieprzyjaciel, pałą w łeb i do jaskini. Tak? I cały jego majątek i wszystko, co ma, a później się pomyśli. Przyjdzie silniejszy, to on nam zrobi to kuku. Takie prawo. Słuchajcie, to jest dwudziesty pierwszy wiek? To ma być Polska naszych dzieci? To ma być opowieść o tym, jak chcemy budować nasz świat? Litości. Chcecie tak budować swoje rodziny? Chcecie tak budować swoje przyjaźnie? Miejsca, w których pracujecie? No powiedzcie szczerze, chcecie? To dlaczego chcielibyśmy mieć, mielibyśmy chcieć budować tak politykę? Mielibyśmy chcieć budować tak Polskę. Czym ta Polska sobie zasłużyła? Że my ją mamy tak właśnie budować, a nie tak, jak chcielibyśmy mieć w domu. Jak chcielibyśmy mieć u siebie. Z tymi, z którymi pracujemy, jesteśmy blisko. Łączy nas miejsce zamieszkania. Umiar. To jest wielka szkoła w polityce. Kiedy ktoś cię atakuje, nie zabić. Niektórzy tę sztukę już opanowali. Inni wciąż się w niej wdrażają. Bo to tak działa. O tym jest ta wiejska. Wciąż w znacznej mierze. Jak ktoś ci wyprowadzi cios, to ty mu musisz wyprowadzić taki cios, żeby on ci nie mógł wyprowadzić następnego ciosu. Są dwa trupy po jakimś czasie, ale kogo to obchodzi? Karawana jedzie dalej. Tak? Ludzie, to jest paranoja. My musimy z tym skończyć. Dlatego my dziś jako Trzecia Droga wyciągamy rękę po raz kolejny i mówimy, słuchajcie, dość kłótni do przodu. Znajdźmy umiar w emocjach. Znajdźmy umiar w słowach. Znajdźmy umiar w naszych oczekiwaniach, żądaniach, w rozpychaniu się na scenie. Polacy tak zdecydowali, że dla każdego z nas wystarczy miejsca.